Witamy serdecznie. Dziś pokażemy Wam, do czego służą sylikony silnikowe. Krzysztofie, powiedz nam, do czego służą sylikony silnikowe?
Silikony silnikowe są stosowane w miejsce dowolnej podkładki lub uszczelki, z wyjątkiem głowicy i kolektora. Użyteczny do pomp, sprężarek i skrzyni biegów oraz do składania silników rometowskich. Ziemian wyjaśni nam, czy silikony przyjmują różne postaci?
W ciągu kilku minut można uzyskać uszczelnienie dowolnego kształtu i wielkości. Jest odporny na działanie związków chemicznych występujących w silniku samochodowym, typu olej, benzyna. Od dziecka marzyłem, żeby wiedzieć, który silikon jest lepszy, trwalszy.
Więc tak, silikony silnikowe wytrzymują temperaturę od minus 57 stopni do 260. Silikony czarne wytrzymują temperatury aż 1100 stopni i dłużej schną.
Hehe, dobrze wiedzieć. Będę stosował silikony czerwone do moich silników.
Ja również je stosuję. A powiedz nam, jaką postać przyjmuje silikon, jak wyschnie?
Po wyschnięciu silikon przyjmuje postać trwałą. Jest nieodkształtny. W postaci choby gumy.
Teraz pokażemy wam, jak w naszym społeczeństwie zmotoryzowanych składa się silniki. Silikon.
Najpierw trzeba odtłuścić pokrywę karteru, żeby nie była tłusta od żadnych olejów, szczątków, czy może też silikonu starego.
Nakładam. To trochę zajmie, ale nakładam.
Na drugi też nałóż.
Nałożyć na drugi, czyli warstwa będzie wzmocniona. I wytrzymie to więcej stopni?
Tak jest.
Wyjaśnij mi to.
Nie wytrzymie więcej stopni, ale będzie bardziej uszczelnione.
Aha!
Więc olej się nie przedostanie na zewnątrz.
Wiesz co, może na testowanym tutaj, proszę ja ciebie, silniku nie będziemy skorzystywali tyle z mojego silikonu, więc pokażemy wam.
Tak wygląda silikon po nałożeniu na karter silnika. Teraz trzeba go złożyć, żeby wytrzymał wiele kilometrów.
A pu!
Zadanie wykonane. Gdy silikon wypłynie, oznacza to, że nałożyliśmy dobrą warstwę.
Guma. No zrób tak.
Nie, tak lepiej.
Witamy serdecznie. Dziś pokażemy wam, do czego służą silikony silnikowe. Witamy serdecznie. Dziś pokażemy wam, do czego <laughs> służą.
Nie, dobra,
Witamy serdecznie. Dziś pokażemy wam, do czego służą silikony silnikowe. Krzysztofie, powiedz nam, do czego służą nam silikony.
ja nie mogę.
Dziś pokażemy wam, do czego służą silikony silnikowe. Krzysztofie, powiedz nam, do czego służą nam silikony silnikowe.
Silikony silnikowy. No nie, no nie mogę, normalnie jaja są. Witamy serdecznie. Dziś pokażemy Wam, do czego służą silikony. Wojciechu, wyjaśnij nam, do czego służą silikony.
Silikony silnikowe są stosowane w miejsca dowolnej podkładki lub uszczelki z wyjątkiem głowicy lub katalizatora i <laughs> kolektora.
Katalizator. No jedziesz, sukces. Nie, dobra. Tu bardziej, nie? Nie, no dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, to się wytnie. Witamy serdecznie. Dziś pokażemy wam, do czego służą silikony
No do czego służą silikony?
silnikowe.